W ostatnich tygodniach Google dodał tyle funkcji do subskrypcji Gemini, że nawet codzienni użytkownicy nie wiedzą o połowie z nich. I w tym filmie pokażę Ci, co masz w planie za 80 zł, co działa w Polsce i czego warto używać. A na koniec mamy dla Was do rozdania 10 kluczy na Gemini Pro na 4 miesiące. Także obejrzyj ten film do końca, bo powiemy Ci, jak w łatwy sposób możesz je zdobyć. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to mała prośba ode mnie. Jeśli ten materiał będzie dla Ciebie wartościowy, to proszę, zostaw łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj nasz kanał. To naprawdę pomaga algorytmowi pokazać ten film osobom, które szukają praktycznej wiedzy o AI. A jeśli chcesz dostawać od nas esencję nowości ze świata AI właśnie, bez przekopywania się przez szum informacyjny, to link do newslettera znajdziesz również w opisie. No dobra, to zacznijmy sobie od fundamentów, bo tutaj zaszła największa zmiana, czyli Gemini 3, Flash i Pro. Google pod koniec zeszłego roku wypuścił Gemini 3. Nie chodzi o drobne ulepszenia. Flash, czyli ten szybszy model, który jest teraz domyślny w aplikacji, przetwarza tekst, obrazy i dźwięk znacznie sprawniej niż to robił wcześniej. Pro to jest cięższa wersja dla bardziej złożonych zadań. No i co to oznacza w praktyce? Możesz na przykład wrzucić link do filmu na YouTube i poprosić o jego analizę. Możesz wkleić zdjęcie dokumentu i zadawać pytania o treść. Model będzie rozumiał kontekst pomiędzy różnymi typami danych. I to nie jest przetranskrybuj i odpowiedz. To jest zrozum całość i pomóż. Ale jest coś bardziej interesującego, czyli tryb Deep Think. I nie mylić tutaj z Deep Research. Dostępny jest on tylko w planie Google Ultra. I to jest odpowiedź Google na GPT-5 Pro od OpenAI. Włączasz go, gdy masz naprawdę złożony problem, czyli na przykład analiza prawna, skomplikowane obliczenia matematyczne, rozwiązywanie zagadek logicznych. Gemini wtedy nie odpowiada od razu, tylko myśli, czasem przez kilka minut i zwraca odpowiedź, która jest wyraźnie lepsza niż ta standardowa. Jeśli rzeczywiście pracujesz z dokumentami naukowymi, prawniczymi albo technicznymi i potrzebujesz najgłębszego rozumowania, to ta opcja istnieje, my ją sprawdziliśmy i naprawdę działa super. A teraz odwrotna sytuacja. Nie chcesz długo czekać na odpowiedź? No to Gemini daje Ci teraz trzy opcje do wyboru przy każdym zapytaniu. Think używa modelu Flash z rozumowaniem. Szybki używa modelu Flash z minimalnym rozumowaniem i to jest taka najszybsza opcja. No i Pro używa pełnego modelu Pro. Ja osobiście zawsze używam tego najmocniejszego modelu, czyli Pro, bo po prostu szkoda mi czasu na odpowiedzi niższej jakości. Ale jeśli potrzebujesz czegoś szybko i nie zależy Ci na perfekcji, no to teraz masz wybór. A jeśli Gemini zaczyna długo myśleć i chcesz przerwać, no to masz teraz przycisk Answer Now. Klikasz i dostajesz natychmiastową odpowiedź z szybszego modelu. Także nie musisz czekać na perfekcyjną odpowiedź, gdy wystarczy Ci dobra. Więc możesz korzystać z najmądrzejszego, nazwijmy to, modelu, ale możesz też się rozmyślić po drodze i nie musieć zaczynać od nowa. Po prostu klikasz Answer Now, wtedy przełączają się modele, masz od razu odpowiedź. Teraz coś dla osób, które tworzą treści. I tutaj Gemini naprawdę przyspieszyło. Zacznijmy od Nano Banana Pro, bo to jest oficjalna nazwa generatora obrazów w Gemini.
Wersja Pro oparta jest na Gemini 3 Pro i to jest naprawdę duży skok jakościowy. To wbudowany generator obrazów w Gemini. Piszesz, co chcesz dostać, no i dostajesz obraz. Ale to nie jest wszystko. Możesz edytować wynik, typu zmień kolor tła na niebieski, dodaj drugą osobę, usuń tekst, napraw zniszczone zdjęcie. To działa w ramach konwersacji, więc iterujesz, aż dostaniesz to, czego potrzebujesz. Czasami się gubi, ale naprawdę daje radę. A jeśli nie chcesz pisać promptów, to jest Google Whisk. Whisk działa inaczej niż Nano Banana. Masz trzy sloty. Temat, czyli kto lub co, scena, czyli gdzie i styl, czyli w jakiej estetyce. Przeciągasz zdjęcia do każdego slotu i klikasz generuj. Tyle. Żadnego pisania promptów. To, do czego się przydaje, to chociażby przymierzalnie produktowe. Ta sama sukienka na różnych modelkach. Prototypowanie, czyli Twój produkt w różnych scenariach. Warianty grafik marketingowych. Możesz wygenerować 6 wersji jednocześnie i wybrać najlepszą. I to jest idealne, gdy masz konkretne zdjęcia referencyjne i chcesz szybko zobaczyć kombinację. Bez pisania, bez iterowania, po prostu wrzucasz i jest. I ważny tip. Obrazy, które tutaj wygenerujesz, możesz pobrać i użyć jako materiał wejściowy do wideo. I za chwilę pokażę Ci, dlaczego to ma znaczenie. Także Whisk jest dostępny w planie Gemini i sądzę, że na pewno o tym nie wiedziałeś. A teraz efekt wow, czyli Veo 3.1. Google znacząco poprawił generowanie wideo. Funkcja nazywa się Ingredients to Video. Dosłownie składniki do wideo. Wrzucasz kilka zdjęć jako składniki i Veo łączy je w spójny klip. Jedno zdjęcie to postać, drugie to tło, trzecie to tekstura albo obiekt. I Veo łączy to wszystko w jedną scenę. I tu jest kluczowa różnica względem poprzednich wersji. Postać, którą widzisz na jednym zdjęciu, będzie wyglądać tak samo przez cały film. Wcześniej był to duży problem. Możesz użyć tej samej postaci w wielu scenach i zachować spójność. Tło się nie zmienia losowo, obiekty i tekstury możesz przenosić pomiędzy scenami. Możesz też opisać transformację, na przykład dzień zmienia się w noc, kwiaty zmieniają się w motyle i to będzie działało. Ale pojedyncze klipy to nie jest film, dlatego Google stworzyło też Flow, również dostępne w ramach subskrypcji. Flow to narzędzie, które łączy te wszystkie elementy: text to video, images to video i scene builder, który pozwala komponować sekwencje. Możesz reużywać postaci pomiędzy scenami, żeby zachować spójność. I tutaj właśnie działają ingredients, o których mówiłem przy Veo. We Flow wybierasz też format wideo. Możesz generować w pionie, na przykład na shortsy i reelsy i tutaj też możesz powiększyć jakość do 1080p albo 4K. Więc jeśli potrzebujesz materiału, który wygląda profesjonalnie, to Flow to jest miejsce, gdzie to zrobisz. I teraz protip, który naprawdę robi różnicę. Lepszy materiał wejściowy równa się lepszy wynik. I to brzmi banalnie, ale w praktyce robi dużą różnicę. Więc jeśli wrzucasz obraz niskiej jakości, AI musi zgadywać, gdzie są detale. Jeśli wrzucisz ostry, wyraźny obraz, to model ma dokładną mapę do naśladowania i to jest jak różnica pomiędzy animowaniem rozmazanego szkicu a animowaniem fotografii. Zaczynaj od dobrego materiału i wtedy całość będzie miała dobrą jakość.
No ale okej, dosyć o kreacji. Porozmawiajmy o tym, gdzie większość z nas spędza czas, czyli maile, planowanie, praca z dokumentami. Google ogłosiło, że Gmail wchodzi w erę Gemini. I to nie jest marketingowy slogan. To realne zmiany w tym, jak będzie działała Twoja poczta. AI Inbox analizuje Twoje maile i pokazuje, co wymaga uwagi. Zaległa faktura, mail od szefa, który czeka na odpowiedź, wątek, który się rozrósł i potrzebuje podsumowania. Jest też Help Me Write, asystent pisania, który rozumie kontekst. Piszesz odpowiedz grzecznie, że nie jestem zainteresowany i dostajesz profesjonalny draft w Twoim stylu. AI Overviews podsumowują długie wątki. Zamiast przewijać 47 maili, dostajesz esencję tego, co jest dla Ciebie ważne. I moje ulubione? Wyszukiwanie naturalnym językiem, czyli znajdź ofertę od hydraulika z zeszłego miesiąca. I to działa. Te funkcje są w trakcie wypuszczania, w Stanach już działają, w Polsce powinny pojawić się w najbliższych tygodniach. I podstawowe funkcje są za darmo, zaawansowane jak na przykład Proofread wymagają dodatkowej subskrypcji. Za to, jeśli chcesz spróbować na przykład, jak działa połączenie z Gmailem, o ile masz je oczywiście ustawione w Gemini, to możesz w Gemini wpisać na przykład przeszukaj mój Gmail z ostatniego tygodnia i sprawdź, czy mam coś do zrobienia, o czym zapomniałem, i wtedy Gemini powinno Ci również to wyszukać. I ostatnia rzecz w tej sekcji, która może zmienić Twój workflow, jeśli pracujesz z dużą ilością dokumentów, to możesz połączyć Notebook LM z Gemini. I to jest naprawdę potężne połączenie. Jak to działa? Wrzucasz do Notebooka LM swoje źródła, czyli artykuły, PDF-y, notatki, nagrania. W planie darmowym możesz mieć 100 notebooków z 50 źródłami w każdym. W planie Pro to aż 500 notebooków z 300 źródłami w każdym i 500 zapytań dziennie. Potem w Gemini pinujesz te źródła i teraz zamiast odpowiadać z głowy, czyli zmyślać, bo AI czasem zmyśla, to Gemini najpierw sprawdza Twoje dokumenty, a potem dopiero odpowiada. I odpowiedzi bazują na tym, co naprawdę jest w Twoich źródłach. Więc jaka jest różnica względem samego Notebooka LM? Notebook LM, a mamy o nim film właśnie tutaj, to jest narzędzie do odpytywania źródeł. Świetne w tym, co robi, ale nie jest zaprojektowane do długich rozmów. Gubi się, gdy chcesz prowadzić dialog, bo jego zadaniem jest bazować odpowiedzi na dokumentach, a nie z Tobą rozmawiać. Więc dzięki tej integracji łączysz te dwa światy. Masz trwałą bazę wiedzy ze źródeł i możesz prowadzić z nią naturalną rozmowę w Gemini. Także kontekst ze źródła wpięty jest w dialog. I dla kogo to jest? Dla prawników, którzy pracują z aktami spraw, dla naukowców z literaturą i badaniami, dla dziennikarzy ze źródłami, dla finansistów z raportami, dla inżynierów ze specyfikacjami technicznymi albo dla lekarzy z dokumentacją medyczną. Każdy, kto potrzebuje AI, które nie zmyśla, bo ma dostęp teraz do prawdziwych dokumentów.
I jeszcze jedna funkcja, która wynika z tego połączenia. Gemini może tworzyć quizy, więc jeśli masz na przykład podręcznik, książkę albo notatki z wykładów, to wrzucasz je do Notebooka LM, pinujesz jako źródło w Gemini i piszesz: zrób mi test sprawdzający wiedzę z tej książki w formie quizu. I dostajesz pytania z opcjami odpowiedzi. A co najlepsze, przy błędnych odpowiedziach masz teraz wyjaśnienia, dlaczego dana opcja jest nieprawidłowa. Także to jest jak mieć takiego prywatnego korepetytora, który zna cały Twój materiał. I to były teraz funkcje, które działają już teraz w Polsce albo za chwilę będą. Ale jest jeszcze coś, co warto mieć na radarze. Google testuje kilka rzeczy, które są na razie tylko w Stanach Zjednoczonych, no i pewnie do nas trafią w ciągu kilku miesięcy. I pierwsza to jest Personal Intelligence. I jest to naprawdę ambitne, więc wyobraź sobie, że Gemini ma dostęp do Twojego Gmaila, zdjęć, historii wyszukiwania i YouTube'a. I za Twoją zgodą, jednym tapnięciem może łączyć te informacje, żeby dawać Ci spersonalizowane rekomendacje. No i tutaj podam Ci kilka przykładów, żebyś zobaczył, o czym mówię. Więc na przykład powiedzmy, że szukasz opon do samochodu, ale nie pamiętasz specyfikacji, rozmiaru i tak dalej. Więc piszesz: poleć mi opony do mojego auta, tego i tego. I Gemini znajduje zdjęcie Twojego samochodu w zdjęciach Google, sprawdza model, odczytuje z maili, jakie trasy jeździsz i proponuje opony dopasowane do Twojego stylu jazdy i też odpowiedni rozmiar, jeżeli na przykład miałeś gdzieś tam zdjęcia właśnie opon z rozmiarem, który w tym momencie masz w aucie. I ja wiem, że to może brzmi trochę jak science fiction, może nie dla wszystkich jest to potrzebne, ale Google zaczyna to wprowadzać w większej ilości krajów, więc zobaczymy, co z tego będzie. No ale co z prywatnością? No, ty to kontrolujesz. Możesz w każdej chwili odłączyć dowolną aplikację, zmienić ustawienia, usunąć historię czatu. Jeśli Gemini zrobi dziwne połączenie, na przykład pomyśli, że lubisz golf, bo wozisz syna na treningi golfa, ktoś ma pieniądze, to możesz po prostu powiedzieć: nie lubię golfa, tylko wożę tam syna i AI się tego nauczy. Dodatkowo, gdy jeszcze dodać do tego, że Apple wprowadza Google AI, czyli Gemini do Siri, to wygląda na to, że rzeczywiście Google chce po prostu spiąć to wszystko w jeden cały ekosystem i sprawić, żeby Gemini było po prostu naszym asystentem AI w telefonie. No ale okej, obiecałem Ci coś na końcu. Mamy te 10 kluczy na Gemini Pro na 4 miesiące. I żeby było jasne, co to daje. Gemini Pro, czyli Google AI Pro, to normalnie prawie 100 zł miesięcznie. Przez 4 miesiące to jest prawie 400 zł, a my mamy 10 takich kluczy do rozdania. Więc co dostajesz z planem Pro? Przede wszystkim pełny dostęp do Gemini 3 Pro, tego najmocniejszego modelu. 1000 kredytów miesięcznie na generowanie filmów chociażby, zamiast 100 w planie darmowym, na generację właśnie wideo we Flow, Deep Research w rozszerzonej wersji, Gemini zintegrowane z Gmailem, dokumentami, arkuszami, 2 terabajty miejsca na dane i rozszerzony dostęp do Flow i wszystkich innych narzędzi, o którym tutaj mówiłem. I są oczywiście też wyższe limity, chociażby w takim notebooku LM, czyli 500 notebooków, 300 źródeł i 500 zapytań dziennie.
I jak ten klucz zdobyć? Po prostu dołącz do Startuj.AI Plus w planie Premium, link jest w opisie i pierwsze 10 osób, które dołączą i opłacą dostęp, dostanie klucz jako bonus. Więc jeśli chcesz być pewny, że się załapiesz, możesz pominąć okres próbny i od razu otrzymać od nas klucz do Gemini Pro na 4 miesiące. Jest ważna uwaga, klucze działają tylko dla osób, które wcześniej nie miały subskrypcji Gemini. Więc jeśli dopiero zaczynasz z płatnym Gemini, to jest to idealna okazja. Możesz też użyć innego maila z nowym kontem Gmail, też zadziała. Także zachęcam do dołączenia i odebrania klucza dla siebie. Także widzisz, jak Gemini przestał być tym drugim asystentem AI, tą alternatywą dla czatu GPT. Google idzie all in i tempo zmian jest teraz naprawdę duże, że nawet ja muszę sprawdzać, co nowego dodali albo czy czegoś nowego nie dodali. Także jeśli używasz Gemini na co dzień, to daj znać w komentarzu, której funkcji używasz najczęściej, a jeśli jeszcze nie próbowałeś, to jest dobry moment, żeby spróbować i zacząć. Także dzięki wielkie za obejrzenie i widzimy się niedługo w następnym filmie. Cześć!